Cześć, Rodosik. Patrz. Co?
Aniołek?
Kwiat?
Ciekawe.
Kto postawił tutaj tego aniołka?
Jakiś aniołek.
Rodosik, ty może? Nie, no przecież tego tu nie było.
A kwiatek?
A kwiata też nie było. Zobacz, tam jest jakiś prezent. Co to jest? Dajemy wam to, co najcenniejsze. Nasze przyszłe nasiona, czyli przyszłe my.
Czyli od kogo to jest?
No to jest chyba od roślin, bo to są nasiona. Dostaliśmy prezent od roślin. Zobacz, tam też jest pudełko. Ha.
Ale ktoś nam prezentów narobił. Chcemy chodzić z wami na spacery. Sprawdźmy.
Kto chce?
Kto chce z nami chodzić na spacery? O, smycz!
To co, my z kotami mamy chodzić na spacery? Kto kogo?
Czy koty z nami?
Ale to jest chyba w podziękowaniu za to legowisko.
Może.
Widać, że tam, tam mi się wydaje, że ta mała kotka śpi.
No proszę. Kotki chcą z nami chodzić na spacer.
Patrz, tam są kolejne prezenty. Na tej nowej budce. Co tu jest napisane? <clears throat>
Nie ma innych yy, myszy na tej działce.
Myszy.
Przyjmijcie te. Mysz?
Nie, no zobacz. Koty nam dały taką mysz. To chyba w podziękowaniu za to legowisko tutaj, Rodosik, tak? Ty dałeś taką mysz? Nam w prezencie? Zwykle kot swoim właścicielom przynosi żywe myszy, no ale tutaj takich nie ma. A patrz, tu jest kolejny prezent. Dziękujemy za pyszne jedzenie i dom.
No. Karma. <laughs> Da, dały.
O, karma kocia.
Dały nam swojej karmy trochę.
To trzeba spróbować.
Będziesz jadł? Nigdy nie próbowaliśmy ich karmy tak de facto.
Ale jest całkiem dobra.
Tak?
No.
O, obserwuje nas, czy nam się podobają prezenty.
Dziękujemy, Rodosiku.
Tam jest jeszcze jeden prezent.
No dobrze, chodźmy zobaczyć.
No zobacz, kochanie. Przy karmnikach
Dziękujemy, dzielimy się czym mamy.
ptaki.
Super.
Patrz, tam jeszcze dalej są.
O, jakaś flaszeczka jest.
Przy kompostowniku.
Wdzięczne dżdżownice.
Co nam dały? Poczekaj. Kompost.
Przerobiony kompost. A flaszka?
<laughs> Obawiam się, że to nie jest.
Odsączę z kompostu z gnojówką.
Zobaczymy, jak pachnie. Skąd one wzięły taką ładną butelkę? Mm, zobacz.
Mmm, pięknie pachnie.
No wiesz co? Chyba uwierzę w Mikołaja. Kochani, to jest takie miłe, że wszystkie te zwierzęta i rośliny tutaj są takie zadowolone i szczęśliwe z tego powodu, że my się nimi zajmujemy. Ale i my też jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, że możemy się nimi zajmować. I myślę, że każdy z was, jeżeli pojechałby teraz na swoją działkę, to mogłyby przy Wigilii czekać na niego, czekać na was mogłyby tam różne wspaniałe prezenty. Który ci się najbardziej podoba?
No karma kocia.
A.
Oczywiście, kochani, to był żart. Nie jest to karma kocia, tylko są to zwykłe chrupki. E, kochani, e, chcieliśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne i noworoczne. Naszym życzeniem jest to, abyśmy mogli nasze koty niebawem zabrać na siedlisko, którego poszukujemy. Chcemy więcej ziemi, chcemy więcej sadzić, chcemy mieć jeszcze więcej zwierząt. I tego my sobie życzymy.
Mhm.
Wam wszystkim, kochani, życzymy, żeby wam się spełniały wszystkie marzenia. Żebyście byli zdrowi, żeby zdrowa była wasza działka, ziemia bardzo zasobna, rośliny, żeby wspaniale rosły, żeby wydawały wspaniałe plony i żeby cieszyły właśnie wasze oczy, wasze serca i wasze podniebienia.
Kochani, ja będę życzył jak co roku tego samego, abyście mieli wiele, wiele, wiele marzeń. Bo ludzie zdrowi mają bardzo wiele marzeń, a ludzie chorzy mają tylko jedno. Więc tego wam życzymy. Tego nam wszystkim życzymy, abyśmy mieli wciąż wiele, wiele marzeń.
I żeby te marzenia się wszystkie spełniały.
Tak jest.
A wiesz, który mi się najbardziej podoba prezent? Mi się podoba ta mysz. Ale zwłaszcza ten komentarz, że innych myszy tu nie ma.
I nie ma.
Tak, bo od czasu jak są te koty, to innych myszy tu nie ma. A pamiętasz, ile ich tu było, nie?
No.
Kochani, bardzo się cieszymy, jesteśmy wdzięczni, że jesteście z nami, że oglądacie nasze filmy, że takie komentujecie, że e, robicie e, różne, stosujecie rozwiązania na działce i w domu też, i w kuchni, te, które i my stosujemy, które sprawdziliśmy. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy i zapraszamy Was na cały przyszły rok, na cały przyszły sezon, bo już niedługo trzeba się będzie do niego przygotowywać. Przez te kilka dni świąt zrobimy sobie urlop, więc zobaczymy się znowu po świętach.
Do zobaczenia.